Deklaracja prezesa Prawa i Sprawiedliwości o rządzie technicznym. Wczoraj tu w studio Przemysław Wipler zaapelował do polityków P S L-u o to, aby wystawili kandydata na premiera. To jest scenariusz, który rozważacie jako realny scenariusz, czy to jest tylko deklaracja po to, żeby, żeby obywatele zobaczyli, że obóz, że jest możliwa inna koalicja w ramach tego Sejmu?
Proszę Państwa, to są dwa różne scenariusze oczywiście, bardzo pokrewne, ale jednak różne. To znaczy scenariusz Konfederacji zgłoszony przez Przemysława Wiplera mówi o rządzie mniejszościowym P S L-owskim. My mówimy z kolei o rządzie technicznym, gdzie nie ma w ogóle polityków. Dajemy taką propozycję. A to z powodu następującego. Otóż pan Tusk zorientował się po dwudziestu czterech godzinach, że przegrał wybory prezydenckie. Zorientował się po dwudziestu czterech godzinach, że społeczeństwo polskie po szesnastu miesiącach jego rządów dało, czy siedemnastu nawet dało mu czerwoną kartkę i zgłasza wniosek o wotum zaufania, ponieważ słyszymy z ust i niektórych przedstawicieli P S L u, i samego pana marszałka Hołowni, że to jest głupi pomysł, zły i że, jak stwierdził już marszałek Hołownia, nawet mogą się wstrzymać, to znaczy, że rząd upada. Skoro rząd upada, to mamy, szanowni państwo, propozycję dla części koalicji dzisiaj rządzącej. Zróbmy rząd techniczny. Nie wchodzimy do rządu. Nie chcemy wchodzić do rządu, żeby nie było wątpliwości. Damy tam specjalistów, uzgodnimy tych specjalistów z wami i niech specjaliści przejmą te wszystkie resorty, łącznie z, z teką premiera, i niech prowadzą ten rząd, ile trzeba będzie. Być może do dwudziestego siódmego roku, a być może do wyborów przedterminowych wiosną przyszłego roku. Chodzi o to, żeby nikt nie bał się, krótko mówiąc, że oto my teraz nagle chcemy wskoczyć do rządu i, i nie. My chcemy, i to jest podstawowa nasza, nasza idea, idea pana prezesa Kaczyńskiego, żeby jak najszybciej odsunąć od władzy ten szkodliwy rząd, tego nieroba, bo to jest leń śmierdzący Tuska.
Jak, panie, panie, panie profesorze, jak leń śmierdzący?
Ale panie redaktorze, no, mówmy, mówmy prosto.
Wczoraj Donald Tusk powiedział, że trzeba się zabrać do roboty, czekał na wynik.
A, czyli do tej pory nie pracował, no to mówmy prawdę, no.
No nie, no powiedział, że czekał na wynik, no nie powiedział tego, ale to wynika z tego, co powiedział, że czekał na wynik wyborów prezydenckich. Tak się ułożył kalendarz wyborczy. Chciał, no ja tak rozumiem tę logikę polityczną, chciał, żeby zarówno w Pałacu Prezydenckim, jak i w Sejmie był człowiek z tej samej rodziny politycznej, żeby można było zmieniać przepisy, wprowadzać ustawy i robić to, co no, z inną polityką robiło Prawo i Sprawiedliwość. Miało większość w Sejmie, miało prezydenta, a więc wprowadzało ustawy, na przykład zmieniające kształt prokuratury albo mediów publicznych, bo to zdaje się Donald Tusk na razie robi wbrew obowiązującym ustawom.
Szanowni Państwo, pan Donald Tusk i jego koalicja trzynastego grudnia jest w całkowitej rozsypce. Liderzy tych ugrupowań kompletnie z sobą nie rozmawiają, nie spotykają się nawet, nie uzgadniają swoich projektów. Ilość ustaw, które przeszła przez Sejm w porównaniu do tego, kiedy myśmy rządzili przez osiem lat, jest co najmniej dwa razy mniejsza.
No ale słyszymy, że to dlatego, że nie było prezydenta z tego samego obozu.
Pan prezydent... No ale teraz też nie będzie. No i co? No i w związku z tym co? Mamy wierzyć? Nie, bo szanowni Państwo, Kraj na naszych oczach zamienia się w jakiś, no, w jakiś monstrum, to znaczy upadają nam spółki Skarbu Państwa, zaczynają przynosić straty nawet lasy państwowe. Mamy potężny dług, potężną dziurę budżetową yy, i niemoc rządu, który uwikłał się w spór polityczny i to taki hejterski, czego przykładem jest ten naukowo-akademicka sieć komputerowa i Ministerstwo Cyfryzacji, które miało być parasolem nad, nad wyborami. Więc ten rząd musi odejść do historii. Nie może być już w tym rządzie ani Nowacka, która psuje polską szkołę, ani Siemoniak, który uwikłał służby w, w kampanię wyborczą, ani przede wszystkim Tusk, który nic nie robi, który nic nie robi, ani Bodnar, który zepsuł całkowicie wymiar sprawiedliwości, ani ten Sikorski, który po prostu w polityce zagranicznej sprowadził nasz państwo, nasze państwo i to na arenie światowej, i to na arenie europejskiej do jakiegoś podnóżka wyrzucanego do któregoś tam drugiego wagonu. Dlatego dajemy ofertę ludziom, którzy, uwaga, wczoraj do mnie dzwonił po raz drugi prominentny działacz Polskiego Stronnictwa Ludowego, poseł, samorządowiec, który mówił mi raz jeszcze, partia, która, mówi dokładnie to, co Przemek Wipler wczoraj tutaj w tym studio, partia, która widzi, że jest konserwatywna, że jest y, tradycyjna i widzi, że wszyscy skręcają w prawo, i Polska, i Europa, i świat, a ona dalej idzie w lewo na zderzenie razem z Tuskiem, który skręca w lewo, yy, nie może przetrwać. Dlatego sami P S L-owcy, którzy głosowali w tych wyborach bardzo często na Karola Nawrockiego, mówią dość. Słyszymy to zresztą od posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy mówią, że to jest po prostu dramat, że Tusk powinien się podjąć do dymisji.
No dobrze, ale jakie są...
Dlatego nasza oferta, stwórzmy rząd techniczny. Nie chcemy być w tym rządzie. Chcemy tylko, żeby rząd techniczny przejął władzę.
No dobrze, ale kto, któż mógłby, bo, bo, bo powiedział pan, że yy, powiedział pan, że to miałby być rząd, w którym nie będzie polityków, będą specjaliści. No, słyszeliśmy oczywiście wielokrotnie tego rodzaju deklaracje, no ale któż miałby być, przepraszam, któż jest specjalistą od bycia y, szefem rządu, jak nie y, polityk?
Polityk.
No to politycy są y, po to politykami, żeby byli ministrami, szefami rządów, wicepremierami, szefami dużych instytucji państwowych.
Owszem. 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 Poza sytuacjami wyjątkowymi takimi jak ta, kiedy rząd techniczny będzie rządem przejściowym. Przejściowym albo do dwudziestego siódmego roku,
Dwuletnim rządem przejściowym, dwuletni dryf bez kierunku politycznego, bez politycznej wizji, bez politycznych, no przecież tego się nie da zrobić.
albo do... Nie, nie, kierunek polityczny... Kierunek polityczny będzie, bo ten rząd musi ktoś wybrać. W sytuacji, gdyby Tusk otrzymał y, już podwójną czerwoną kartkę i nie uzyskał wotum zaufania od swojej koalicji, bo na tym polega również nasza oferta, myślę, że na tym polega oferta również Konfederacji, trochę inna, wtedy rzeczywiście przy rządzie technicznym umawiamy się z naszymi kolegami, mamy kierunek polityczny, tylko że w naszym...
No ale w, w demokracji w takiej sytuacji zwołuje się przedterminowe wybory. Jeżeli większość traci mandat, no to zwołuje się przedterminowe wybory, bo trudno jest mi wyobrazić sobie sytuację anonimowych ekspertów, którzy mają e, No przed kim oni mają być odpowiedzialni?
No to wyjaśnijmy to naszą... No ale wyjaśnijmy naszym widzom, na czym rzecz polega. No nie można sobie tak powiedzieć, zwołujemy przedterminowe wybory, bo są wymogi konstytucyjne. W konstytucji są tylko trzy przypadki możliwości rozpisania przedterminowych wyborów. To znaczy wtedy, kiedy Sejm większością aż dwóch trzecich podejmie decyzję o samorozwiązaniu i to jeszcze ustawowej liczby posłów, czyli trzeba zdecydowanie ponad trzystu tych posłów, albo kiedy rząd nie uzyska wotum zaufania, albo uzyska wotum nieufności, albo wtedy, kiedy budżet nie zostanie uchwalony w terminie czterech miesięcy od końca września. I w tym momencie, w gruncie rzeczy, mamy do czynienia albo z jedną y, sytuacją, to znaczy wotum zaufania nie zostanie y, dla Tuska udzielone i w ogóle nie będzie następnego rządu i przedterminowe wybory, albo techniczny rząd do wiosny, brak budżetu i przedterminowe wybory. To są dwie możliwości.
No dobrze, czy w takim razie,
Nasza oferta, nasza oferta polega na tym, żeby ci, którzy dzisiaj są w koalicji, a którzy są rzeczywiście w bardzo trudnej sytuacji, bo proszę zwrócić uwagę na sondaże Polskiego Stronnictwa Ludowego i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Są dramatyczne, nie wskazują na to, żeby dostali się do Sejmu. Więc nasza oferta polega na tym, nie musimy się dzisiaj wybierać. Możemy stworzyć razem rząd techniczny. Nie chcemy też, żebyście myśleli, że chcemy rządzić od razu z wami. Nie. Stwórzmy rząd techniczny, naprawmy to państwo, wyrzućmy szkodników, niech Niech pilotuje to państwo, niech wzmocni jego bezpieczeństwo z nowym prezydentem. Mówi o tym prezydent Donald Trump, mówi o tym Marco Rubio. Wybraliście prezydenta, który zapewni wam bezpieczeństwo. Niech współpracuje dobrze z prezydentem dla bezpieczeństwa. I teraz tak, zobaczymy. Albo przedterminowe wybory na wiosnę, do tego czasu porozmawiajmy jak ludzie w normalnym dialogu politycznym, jak możemy razem dalej współpracować, albo dotrwamy do dwudziestego siódmego, jeśli ten rząd się sprawdzi. To zawsze będzie tylko rząd przejściowy. Na tym polega nasza oferta. Nie, że my chcemy wejść na stanowiska. Nie. My chcemy tylko koniecznie, bo to powiedzieli Polacy i to w bezwzględnej większości, nie chcą Tuska, nie chcą Bodnara, nie chcą Siemoniaka, Sikorskiego, yy, Giertychów i wszystkich innych.
a czy gdyby, gdyby tego rodzaju rozmowy miały się odbywać, miały być rozmowami na serio, ja muszę powiedzieć, że tak rozumiem tę wczorajszą rzuconą w trakcie konferencji prasowej deklarację Szymona Hołowni, że on nie wie, czy jego ugrupowanie zagłosuje za wotum zaufania. Jednocześnie mamy wypowiedzi i pytania, które kierowane są do innych członków koalicji, no do Włodzimierza Czarzastego, o to, czy będzie zmiana na stanowisku marszałka, marszałka Sejmu. Tam pojawiają się pytania o nową w ogóle umowę koalicyjną. Czy Prawo i Sprawiedliwość, myśląc o tego rodzaju propozycji, jest w stanie złożyć jakiegoś rodzaju propozycję, na przykład ugrupowaniu Szymona Hołowni, na przykład w kwestii dotyczącej pozostawania go na, pozostawania Szymona Hołowni na stanowisku marszałka Sejmu przy innej zupełnie większości. To również wymagałoby zaangażowania innych ugrupowań. Nie padły tutaj tego rodzaju słowa z ust Przemysława Wipplera, ale musiałaby w to włączona być Konfederacja, musiałaby być w to włączone oczywiście ugrupowanie Szymona Hołowni P S L i nie wiem nawet, czy by to wystarczyło, czy by nie trzeba było jeszcze szukać jakichś dodatkowych głosów.
Nie. Jeżeli patrzymy na y, matematykę, na arytmetykę sejmową, to y, wystarczy nam dwudziestu dwóch posłów dodatkowych, dwudziestu trzech poza PiSem i Konfederacją, żeby taki rząd techniczny stworzyć. Albo rząd mniejszościowy, albo rząd już koalicyjny. To wszystko jest do dogadania.
A czy w myśleniu o takim rządzie, bo to, to ja dopytam, bo to też związane jest bezpośrednio z, z tą arytmetyką, czy w jakiś sposób w tego rodzaju rozmowy jesteście w stanie włączyć no, pozostające formalnie poza koalicją ugrupowanie Adriana Zandberga, który też mam wrażenie zupełnie no, z boku stawia się tego, tego konglomeratu, który w tej chwili rządzi w Polsce?
I właśnie po to, żeby roz, rozmawiać można było również swobodnie z Adrianem Zandbergiem, e, proponujemy rząd techniczny. Nie na zasadzie rządźcie z nami, nie. Na zasadzie odstawmy do archiwum polityki Tuska i jego szkodników i stwórzmy rząd techniczny. Zobaczymy, jak ponaprawiać rzeczy, które dzisiaj idą w złych kierunkach. Przecież Adrian Zandberg i Partia Razem wiele takich kierunków wskazuje, choćby likwidację tych wielkich rozwojowych, prorozwojowych inwestycji jak C N, jak C P K. A dalej będziemy widzieć, jak to wszystko poukładać. Dlatego rząd techniczny, jako nasza propozycja. My nie chcemy być na stanowiskach, chcemy tylko, żeby Tusk odszedł do władzy. I tutaj wszystkie y, możliwości, wszystkie rozwiązania, propozycje są możliwe, także te, o których pan redaktor przed momentem mówił. Przecież widzimy.
Również takie, w których propozycja dla Szymona Hołowni, dla jego ugrupowania pozostawienia status quo?
Oczywiście, że tak, bezwzględnie tak, ale bezwzględnie tak. No, jeszcze raz zobaczmy. Układ, w którym tkwi dzisiaj Szymon Hołownia i dwa tysiące pięćdziesiąt, jego partia. Układ, w którym tkwi zwłaszcza Polskie Stronnictwo Ludowe i Razem jako Trzecia Droga, która ma sześćdziesięciu pięciu parlamentarzystów, jest układem, która niszczy ich na ich oczach. Jeżeli po szesnastu miesiącach zjechali do poziomu około czterech procent poparcia na dwie partie, to znaczy, że za dwa i pół roku nie będzie czego zbierać. Nie będzie w ogóle możliwości prowadzenia spraw państwa. Więc my proponujemy, skoro w tym układzie absolutnie doprowadziliście siebie do dramatycznej sytuacji, bo doprowadziliście do dramatycznej sytuacji Polskę razem z Tuskiem, skoro Tusk was szantażuje, skoro Tusk was stawia pod ścianą, to macie alternatywę. Nie współrządzenia z nami, tylko stworzenia rządu technicznego i pogonienie szkodnika, który dzisiaj was szantażuje i bez uzgodnienia z wami mówi wam, a teraz głosujcie wotum zaufania. Zobaczymy. Ja jestem przekonany, panie redaktorze, że Tusk będzie stosował przerozmaite szantaże, żeby oni musieli zagłosować za nim, mimo że Szymon Hołownia powiedział, że być może się wstrzymają.
Ale pan,
Dlatego nasza propozycja, nie musicie głosować na Tuska. No.
myśli pan, że ugrupowanie, no bo ta deklaracja pada, no być może się wstrzymamy, jeśli one będą tak ogłaszane, Wydaje się to panu prawdopodobne, że ugrupowanie Szymona Hołownia nie poprze rządu Donalda Tuska w głosowaniu?
No właśnie powtarzam, no właśnie powtarzam, jestem przekonany, że Tusk już od wczoraj stosuje szantaże nieprawdopodobne wobec swoich koalicjantów, w tym przede wszystkim Szymona Hołowni i jego ludzi. Szantaże albo jakieś inne jeszcze zagrywki. Dlatego powtarzamy. No, dlatego wyszedł wczoraj z tym oświadczeniem pan premier Jarosław Kaczyński i powiedział na fali zwycięstwa, przecież jednoznacznego zwycięstwa, już potwierdzonego przez wszystkich, no nie musicie tkwić w układzie, który jest szkodliwy dla Polski, szkodliwy dla was. Możemy razem stworzyć rząd techniczny, a później zobaczymy, jak naprawiać od razu i jak naprawiać następnie polskie sprawy. Nie musicie ulegać szantażowi Tuska, który będzie was szantażował w ten sposób do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku do jesieni, a wtedy was już po prostu nie będzie. Bo to widać po szesnastu miesiącach.